Hej, cześć kochani, z tej strony Ola i dzisiaj zapraszam Was na kolejny haul z wyprzedaży, ostatni. E, w każdym razie, jeśli nie oglądałyście mojego poprzedniego haula, haulu, to był to bardzo, bardzo <laughs> duży haul, chyba nigdy nie zrobiłam jeszcze tak dużych zakupów, no ale było mi faktycznie dużo rzeczy potrzebne, więc jeśli jesteście zainteresowane tą tematyką, to zapraszam Was do tamtego filmu, bo tam wydaje mi się, że pojawiło się dużo ciekawych rzeczy. Tutaj to już są takie niedobitki, które dokupiłam na tych ostatnich wyprzedażach, dlatego że nie udało mi się kupić za pierwszym razem bluzy i nie udało mi się kupić sukienki maxi, ale teraz już mam te rzeczy, przy okazji oczywiście mam też inne rzeczy, zaraz Wam wszystko pokażę. E, oczywiście postaram się linkować wszystko, co tylko znajdę, no ale wiecie jak to jest już na tych wyprzedażach, zwłaszcza tych ostatnich, może być ciężko, ale jak coś tylko znajdę po numerze referencyjnym, to będę Wam em, tutaj jeszcze linkować te rzeczy. I co? Zacznę od y, sklepu, który mnie najbardziej zaskoczył y, i jednocześnie od rzeczy, której <laughs> najbardziej poszukiwałam na wyprzedażach. I jest to sklep Sinsay. Ja chodziłam po Stradivariusie, po Zarze, szukając sobie sukienki maxi i nie mogłam nigdzie znaleźć. Bardzo chciałam po prostu, żeby już w tym roku na wakacje zabrać sobie sukienkę maxi ze sobą, dlatego że po tych wszystkich sprzątaniach szafy nie mam żadnej sukienki maxi, ani jednej. I słuchajcie, znalazłam takową sukienkę w Sinsay. Ona już była przeze mnie noszona. Wzór tej sukienki wygląda tak. U góry macie takie y, falbanki przy ramionach. I ona jest cała na guziczki. Bardzo ładnie ten dekolt wygląda, bo to jest taki dekolt V. Tutaj dalej widzicie jest gumka w talii, co też bardzo uważam za ogromny plus. I słuchajcie, na dole ta sukienka, kiedy patrzymy coraz niżej, jest tutaj e, cała zapinana na guziki, więc możecie sobie po prostu rozpiąć i mieć tutaj na tej spódnicy rozporek, czy tam rozpierdak, jak kto woli mówić. W każdym razie wiecie, wygląda niesamowicie jak idziecie, dlatego że widać nogę. E, ja już w niej właśnie chodziłam i też widziałam e, dziewczynę po prostu tutaj w Lublinie na Starówce w tej sukience, dokładnie w tej, i mówię sobie wow, ale fajnie wygląda jak się idzie właśnie przede wszystkim. No i ten wzór, powiem Wam szczerze, nie byłam przekonana, dlatego że było sporo tych sukienek i były dużo bardziej wakacyjne. No ale właśnie maxi, jeśli chodzi o kolor, ale ten y, krój najbardziej mi przypasował i teraz myślę, że w sumie to jest bardzo fajny. Czarny i na tym czarnym są takie błękitne e, kwiatuszki. I najważniejsze, bo nie powiedziałam Wam ceny, cena to było trzydzieści złotych, już nie pamiętam z ilu ta e, kiecka była przeceniona, ale no naprawdę świetna cena. I jeśli chodzi o jakość, powiem Wam szczerze, że tutaj gdzieniegdzie widzę jakąś wystającą nitkę, no i ten Sinsay, no to nie ma takiej super, super, wiecie, jakości. I ja właśnie dlatego omijałam Sinsay do tej pory szerokim łukiem. Ale wiecie, za trzydzieści złotych to nie jest rzecz do pracy, do biura, tylko to jest rzecz na wakacje, więc tak szczerze, przy takiej wakacyjnej sukience to mi nie przeszkadza. Ja to i tak tylko widzę, bo ktoś by się musiał bardzo dobrze przyjrzeć, żeby zobaczyć, że wystają nit-, nitki gdzieś tam, wiecie, gdzie nie, gdzie.
Także bardzo fajny zakup i teraz Wam pokażę resztę, bo to są bardzo świeże zakupy i myślę, że z takich naprawdę ostatnich wyprzedaży, bo te rzeczy były bardzo, bardzo tanie. I najpierw mam taką bluzkę, oczywiście wakacyjną, i to jest coś, czego na pewno bym nie kupiła w pełnej cenie, dlatego że ja, wiecie, mogę pokazać biust, mogę pokazać, nie wiem, ramiona, nogi, <laughs> ale brzuch jakoś tak mm, niekoniecznie, po prostu nie lubię. Ale zdecydowałam się na tą bluzkę, dlatego że wygląda świetnie. Myślę, że ze spodenkami z wysokim stanem, miałam właśnie białe spodenki z, z wysokim stanem, mam białe spodnie też z wysokim stanem. Myślę, że będzie przeurocza i ona kosztowała mnie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. W ogóle ma przepiękny ten kolor. Uważam, że to jest właśnie hiszpanka na bardzo fajnej takiej gumeczce, więc dopasuje się do różnych, wiecie, i biustów, i figur. Tylko że właśnie no jest króciutka. Ale stwierdziłam, że za taką cenę mogę mieć jedną taką rzecz w szafie. Bardzo mi się podobają te wzory, bo to jest błękit i na nim są takie różowe, przeurocze kwiaty, także to jest świetne. Kolejna rzecz to jest też bluzka za siedem dziewięćdziesiąt i to jest bluzeczka, w której spodobał mi się krój, bo ja bardzo lubię kopertowe rzeczy. I to jest właśnie taka ala kopertowa bluzka, też właśnie raczej taka wakacyjna, chociaż powiem Wam, że wydaje mi się, że do pracy też nawet mogę ją założyć. Na pewno nie na oficjalne spotkanie, ale z jakimiś, yy, nie wiem, może kulotami, czy może ze spódnicą ołówkową będą wyglądały ok. Yy, I to jest bluzka czarna w białe kwiatuszki z zielonymi listkami. <laughs> Ostatnio mi przybywa strasznie czarnych rzeczy w szafie. Jak widzicie, ona ma taki ściągacz na dole. Ona już nie jest taka krótka, ale no właśnie ona jest do czegoś z wyższym stanem, bo inaczej chyba będzie i tak widać brzuch. I ona miała cenę tą samą, w, w ogóle z trzydziestu złotych była przeceniona na siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli osiem złotych. Tutaj te bluzki są fajniejszej jakości niż sukienka, przynajmniej tak mi się wydaje, bo, bo tak patrząc po materiale, to tak mi się wydaje. Także to i o, kolejna i ostatnia rzecz z Sinsay to jest czapka z daszkiem. Ja nie mam ani jednej czapki z daszkiem, dlatego że ja uwielbiam kapelusze i po prostu nie nosiłam do tej pory czapki z daszkiem, ale stwierdziłam, że mm, jedną mogę mieć i kupiłam taką z Caliwood napisem, tylko dlatego, że po prostu najbardziej mi się spodobał odcień, bo było dużo różowych czapek, ale jednak one się różniły delikatnie odcieniem. To jest taki bubblegum. Kosztowała dyszkę, przeceniona z piętnastu złotych w cenie regularnej, także też zabójcza cena. I teraz pewnie będę wyglądać okropnie, bo mam, yy, wiecie, nawet nie mogę założyć tej czapki <laughs> do końca, bo mam tutaj koka, który czuję, że mi się rozwalił, no ale już mniejsza o to. Yy, ale bardzo fajnie będzie wyglądała właśnie czy z rozpuszczonymi włosami, czy z kitką.
Także coś takiego. I teraz przechodzę do może do House'a, bo mam sporo rzeczy w House'ie. Mm, przyszłam właśnie po bluzę, bo zobaczyłam, że House wypuścił kolekcję z kotami i zaraz Wam to pokażę. Ale pierwsze co, to kupiłam sobie wianek. Chciałam mieć wianek, zamówiłam na AliExpress i nie przyszedł mi. Minął ten termin, ja go przegapiłam. Ale w sumie to nic, bo ten wianek, kurczę, nie chcę Wam teraz powiedzieć niedokładnie, bo szczerze to już nie pamiętam tak co do złotówki, ale on był naprawdę bardzo tani. On był trzy złote mnie kosztował, albo nawet dwa. I on jest, tylko wiecie co, właśnie dla mnie to jest minus, że tu jest ta guma. Wolałabym, żeby on był na opasce. No ale powiedzmy, że jak go założę tak do zdjęć, to nie będzie widać, co tam jest jeszcze pod spodem. Także za taką cenę to spoko. I właśnie stacjonarnie kupiłam sobie koszulkę. Ja mam bardzo mało t-shirtów, dlatego że nie noszę t-shirtów. Mój styl to jest to, co mam dzisiaj, czyli jakby taka, powiedzmy, luźna koszula, taka bardziej casualowa, no ale jednak nie t-shirt, ale nie miałam już prawie wcale t-shirtów, więc stwierdziłam, że kilka no po prostu muszę <laughs> mieć. I pierwszy to jest prześliczny t-shirt, uwielbiam go, odkąd go kupiłam, bardzo mi się podoba. Z House'a z napisem Harbor Island Bahamas. Bardzo wakacyjna i ona mnie kosztowała dziesięć złotych. Także cena naprawdę niewielka. Bardzo mi się podoba połączenie kolorystyczne, bo jest to granat i taki właśnie jasny róż. I ta koszulka jest raczej z takich przylegających koszulek. Ja mam X S, więc ona ładnie wszystko tam podkreśla i ze spodniami z wysokim stanem wygląda super, czy z jakąś tam koszulką, także zadyszkę spoko. I nic więcej mi się nie udało kupić stacjonarnie, ale zrobiłam zamówienie. I słuchajcie, moim celem to była właśnie ta kolekcja z kotami. I najpierw zamówiłam sobie t-shirt, dlatego że stacjonarnie po prostu były wyprzedane wszystkie rozmiary. A jeszcze właśnie po drugie, powiem Wam, że w, stacjonarnie w sklepie te rzeczy nie były przecenione, a jak weszłam na ich stronę online, to się okazało, że są na promocji już. Także to też e, po prostu warto sprawdzać na necie. I pierwsza rzecz to jest t-shirt, w którym już chodziłam i to jest t-shirt z napisem How I feel when I get a new outfit i jest taki kot, który jest wystrojony i taki zadowolony bardzo. I był duży wybór i powiem Wam szczerze, że podobały mi się bardziej niektóre t-shirty, no może Wam nawet dam radę podlinkować, bo ich było w sumie sporo i to były t-shirty na przykład z kotem przybijającym piątkę i tam było napis kiedy twój człowiek zrobi dobrą robotę, czy coś takiego. Ale po prostu mi jest nieładnie w żółtym, a ten kot był rudy, no i wiecie, <laughs> wzięłam po prostu tą. I ta kosztowała dziewiętnaście złotych, dwie dyszki za koszulkę. Bardzo fajny jest ten content, także Podoba mi się i tutaj to jest już taka oversize'owa koszulka. Tamta była obcisła, a ta, pomimo że mam X S-kę, no to widać, że ona jest taka sporawa, yy, i po prostu rękawy mam tak, widzicie, podwinięte, ale wygląda super. Także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest bluza, yy, która może być trochę kontrowersyjna, ale mi się bardzo podoba i bluza była przeceniona z osiemdziesięciu złotych na czterdzieści, więc wydaje mi się, że jak na bluzę to jest jak najbardziej spoko cena. Biała bluza i to jest bluza z powstaniem kota i tutaj pisze: i Bóg powiedział, niech się stanie kot, and God said let there be cats. Koty w sumie. No i widzicie, jest taki obrazek. Także pewnie nie dla każdego, ale myślę, że bardzo fajny, humorystyczny, e, obrazek, jeśli ktoś kocha koty tak jak ja. I też było dużo wersji. Jest też z innym kotem w tej samej pozie i tam nie pisze właśnie to, co tutaj, tylko Creation of a Cat, czyli stworzenie kota. Także w różnych wersjach też jest ta bluza i jest też koszulka. Także też będę Wam to linkować. E, I to właśnie z online, e, jak przeglądałam sobie, co jeszcze jest na wyprzedaży, to zamówiłam taką koszulkę. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy w tym filmie będziecie mieć przebitki, dlatego że się wyprowadzamy i nie wiem, czy dam radę to nagrać, ale jeśli będę nagrywać przebitki, to na pewno nie zobaczycie tej rzeczy na przebitce, dlatego że ja po prostu nie zmieszczę mojej głowy drugi raz, e, w ten golfik. To jest taka bluzeczka z golfikiem, e, w rozmiarze X S, no bo ja lubię bardzo takie golfiki i lubię właśnie, kiedy one są przyległe, fajnie podkreślają sylwetkę. Kolor karmelowy, w sumie to nawet zastanawiam się, czy sobie tego nie zostawić, ale Adam mówi, że nie jest to mój kolor i też wiem, że właśnie nie wszystkie beże mi pasują. I powiem Wam, że jak ja to założyłam, to aż mi coś strzeliło w szyi, bo naprawdę tutaj nie ma w ogóle rozciągliwości. Teraz się może wydaje, że jest, ale nie mogłam tego przyciągnąć przez głowę. No i to też jest znacznie krótsze niż mi się wydawało. Jakby patrzyłam na modelce na stronie i mi odnosiłam inne wrażenie. Bardzo mi się podobały też te prążki i to też kosztowało dziesięć złotych, ale jednak to pójdzie do zwrotu. Ale pokazuję Wam też, bo może komuś się spodoba. I to wszystko z House'a. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, to były spodnie, bo tak jak mówiłam, spodnie do pracy były mi potrzebne w ilości nieograniczonej. Więc weszłam jeszcze do Zary i faktycznie udało mi się upolować spodnie takie letnie, ale bardziej eleganckie spodnie, mm, za czterdzieści złotych. Przecudowny kolor. To jest taki popiel i one, ten kolor po prostu bardzo, bardzo, bardzo elegancko wygląda.
Co nie? Tak mi się właśnie wydaje, one do czarnych rzeczy fajnie wyglądają. E, I mają właśnie wyższy stan, tylko szkoda, że właśnie nie mają tutaj paska, tylko mają taką tą gumę. Powiem Wam, że to jest fajne, ale lepiej by wyglądały z paskiem tak, tak typu paper bag, bo byłyby bardziej biznesowe, ale i tak noszę je do pracy i bardzo fajnie się sprawdzają. E, przepięknie wyglądają te nogawki, po prostu one są takie leiste i widać, że te, te spodnie jednak nie są do końca takie wakacyjne, tylko jednak noga wygląda tak bardzo elegancko w tych spodniach. E, I bardzo ładnie opinają sylwetkę, także za cztery dyszki jestem z nich bardzo e, zadowolona. I to wszystko, jeśli chodzi o ten haul. Tak jak mówiłam, zajrzyjcie raczej do tamtego pierwszego haulu, jeśli lubicie takie filmy, jeśli nie widziałyście tam tego pierwszego haulu, e, i dajcie znać, co Wam się stąd podobało. A oczywiście jak zawsze zapraszam na mojego Instagrama, bo jeśli chcecie zobaczyć jakieś stylizacje, no to najczęściej po prostu pokazuję to na Instagramie. I kochani, będę kończyć. Dziękuję Wam bardzo za